To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. Zapraszamy dzisiaj Państwa na wypełniony po brzegi stadion Düsseldorf Arena, aby wraz z nami obejrzeć zbliżające się wielkimi krokami spotkanie. Podczas tego spotkania będziemy Państwu towarzyszyć my, czyli Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dzisiaj zobaczymy pierwszy mecz fazy grupowej Euro 24 i spodziewamy się naprawdę solidnej dawki emocji i świetnej piłki. Obie drużyny z pewnością będą chciały udowodnić, że nie trafiły tutaj przypadkiem. W tej chwili, Jacek, jedno jest pewne. Uwaga, chyba będzie gol! Dobre uderzenie! Korekta celownika o kilkanaście centymetrów i jesteśmy w domu. A teraz dzisiejsza meczowa jedenastka reprezentacji Słowacji. Zdecydowali się na grę 1-4-3-3 z tradycyjnymi skrzydłowymi.
Tomek, przede wszystkim pytanie, czy skrzydłowi będą wymieniać się pozycjami i schodzić do środka, czy raczej grać wzdłuż linii i wrzucać piłki na dziewiątkę? Skoro tradycyjni...
Zatrzymał to! Co za przytomność! Co za interwencja! Teraz decyduje się na akcję środkiem. Wspaniała teraz ta interwencja w obronie. No, może być teraz groźnie. Przechwycona piłka wysoko. Teraz Zinchenko. Ma piłkę przy nodze. Bramka coraz bliżej. Okazja! Bramka! No i mamy otwarcie wyniku w tym meczu.
Teraz możemy zobaczyć to wszystko na powtórkach. Warto też zapytać, co się stało z linią obrony, że pozwoliła na taki rajd, ale nie odbierajmy zasług przy zdobyciu tej bramki. Brawo!
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0. Stanisław Lobotka. Doskok do rywala i po akcji. Odgwizdany faul za to zagranie. Będziemy mieli rzut wolny. Skutecznie utrzymuje się przy piłce. Taras Stepanienko. Ukraina traci piłkę. Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Spudłował koncertowo. Aż dziwne, biorąc pod uwagę umiejętności tego zawodnika.
Czasem coś nie wyjdzie zgodnie z założeniem, chociaż przy tym strzale to prawie wszystko poszło nie tak. Pretendent do miana kiksu kolejki.
Znakomity teraz odbiór. Odzyskują piłkę. Gwizdek, czyli sędzia uznaje, że przepisy zostały przekroczone. Przechwycili teraz piłkę. Dobre ustawienie w obronie. Mogą budować akcję. To sama końcówka. Przed nami minuta doliczonego czasu. I koniec pierwszej połowy. A my zapraszamy Państwa na przerwę. Solidny występ w pierwszej połowie. Taka gra musiała się podobać kibicom.
Jeśli ten występ dalej będzie tak wyglądać, to drużyna nie powinna się obawiać wyniku. Zobaczymy, co przyniesie druga połowa.
Gwizdek rozpoczynający drugą połowę za nami, a przed nami 45 minut emocji.
Nic z tego nie będzie. Przechwyt. Decyduje się na strzał. Oj nie, zdecydowanie nie tym razem. Cygankow ze świetną interwencją. Dowbyk. Sudakow. Pewnie teraz kasuje tę akcję. Zrywają się do kontry. Jaki wybiorą wariant? Nie było to łatwe, ale piłka nadal na boisku. Przechwyt piłki w tercji obronnej rywala. Jak to teraz rozegra? Dobrze, zablokowany strzał. Konoplia. Przeciwnik nie odpuszcza. No i co teraz zrobi? Nie oddaje piłki. Ale cała akcja kończy się stratą piłki. Uwaga, bo zabrana piłka na połowie rywala. Co teraz z nią zrobi? Usiłuje strzelać. Radzi sobie bramkarz. Wyciągnął się trochę, ale takie interwencje tylko wzmagają w nim pewność siebie.
Dowodzi swoich zdolności i dobrej dyspozycji. Pewnie i obrońcy poczują się teraz bezpiecznie.
Broni bez zawahania. Łatwy strzał. Atak przerwany. Dobra interwencja w destrukcji. Mało ma miejsca. A teraz uwaga, przechwycił piłkę. Zobaczymy, jak to wykorzysta. Awizowana jest pojedyncza zmiana. W zespole na pewno przydadzą się nowe siły. Sudakow. Wiktor Cyhankow.
No nie, po co w ogóle strzelał z takiego kąta? Przecież mógł się domyślić, że trudno będzie w ten sposób zapunktować.
Piłkarza oceniamy po umiejętnościach, a tutaj ewidentnie zabrakło umiejętności podjęcia decyzji najlepszej dla drużyny.
Do końca meczu już tylko ostatni.